Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Stoimy przed kościołem Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny w Kielcach. Ten kościół i ta parafia powstała w 1947 roku. Ten drewniany, przepiękny kościółek ma w sobie ogromną historię i ogromny smak. To tutaj założyciel tej parafii, świętej pamięci ksiądz Antoni Michalski, rozpoczął budowę tego kościoła. Kościół został poświęcony 7 grudnia 1947 roku. Praktycznie każdy z nas przynależy do swojej parafii, ma swój kościół parafialny związany z pewną historią, związany z odpustem, z patronem. Najważniejsze dni dla naszych kościołów to dni tak zwanego odpustu parafialnego, czyli dzień, kiedy wspominamy patrona naszej parafii, a równocześnie dzień, kiedy kościół został poświęcony wyłącznie Panu Bogu. Ten drewniany, przy którym stoimy, jest za mały, to też budujemy nowy kościół od 2002 roku, w którym będziemy mogli modlić się, a równocześnie uwielbiać Pana Boga. W niedzielę przeżywamy uroczystość poświęcenia własnego kościoła, a zatem niech ten dzień będzie okazją do poznania historii swojego kościoła. Dla Żydów najważniejszym miejscem była świątynia jerozolimska. To dzisiaj usłyszymy przepiękny fragment mówiący o tym, iż Salomon modli się, aby chwała Boża zamieszkała w świątyni jerozolimskiej. Świątynia została wybudowana 10 wieków przed narodzeniem Chrystusa. To Bóg chciał być blisko swojego ukochanego narodu. I dlatego też Salomon woła: Boże, zamieszkaj między nami. To w tej świątyni znalazła się również Arka Przymierza z przykazaniami świętymi. To do tego miejsca pielgrzymowali przez całą historię Żydzi. Świątynia Jerozolimska była tym znakiem Bożej obecności i znamy z historii, że wielokrotnie była niszczona. Do dziś ze świątyni jerozolimskiej pozostał niewielki, mały mur zwany ścianą płaczu, gdzie wielu pielgrzymów modli się.
Tym szczególnym miejscem dla nas, chrześcijan, gdzie gromadzimy się, aby sprawować Eucharystię, sakramenty święte, jest Kościół. Dla apostołów tym pierwszym miejscem była Eucharystia, był wieczernik, kiedy Chrystus po raz pierwszy sprawował Eucharystię. Potem pojawiały się pierwsze świątynie i ogromne bazyliki, które powstawały w średniowieczu, katedry Europy i różne świątynie, które swoją strzelistością i pięknem pokazywały wielkość Pana Boga. Każda świątynia budowana, zakończona jest w szczególny sposób oddana na chwałę Panu Bogu przez odpowiedni obrzęd poświęcenia tej świątyni. Każdy z nas ochrzczony staje się także świątynią Ducha Świętego. To ten sakrament brama, poprzez który zostajemy włączeni do wspólnoty Kościoła. Stajemy się świątynią Ducha Świętego. Wielokrotnie święty Paweł powtarza nam tę prawdę. Świątynią Bożą jesteście. A zatem skoro jesteśmy świątynią, to też zadaniem każdego z nas, ucznia Jezusa Chrystusa, jest to, aby dbać o wnętrze naszego serca. W jaki sposób? Przez relację z Bogiem, przez codzienny proces nawracania, przemiany, by być obrazem Jezusa Chrystusa w tej rzeczywistości, w której żyjemy. Świątynia to nasza osobista relacja, życie sakramentalne, Słowo Boże, sakramenty święte. One sprawiają, że możemy być znakiem dla innych. Dbajmy o tę świątynię naszych parafialnych kościołów, w których gromadzimy się, aby tam oddawać chwałę Bogu. Przypomnijmy sobie historię tam, gdzie byliśmy ochrzczeni, kościołów, które poznaliśmy, a równocześnie znając tę historię, podejmujmy wysiłek, by dbać o to dobro materialne kościołów, jak również o tę świątynię Ducha Świętego, którego nosimy w swoim sercu. Stojąc przy paschale znaku Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, niech nam towarzyszy błogosławieństwo Boże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.